Witam koleżanki i kolegów. Przywiozłem tu wspaniałą hodowlę z Niemiec. Od mistrza Niemiec, gdzie miał też swoje olimpijczyki. Bardzo bogaty człowiek zmarł. Tu są jego gołąbki z rozpłodu. Tam gołąbki mamy przelotowane, gołębie roczne, dwuletnie, trzyletnie, cztero, pięcio. Tych gołębi jest blisko 1000. Chcę wam tylko pokazać, jak te gołębie wyglądają. Dużo gołębi jest z Janssenów. Najwięcej chyba jest gołębi z Janssenów. Wspaniałe gołębie. Przesuniemy to. Każdy są na rusztach. Zobaczcie te gołębie. Coś wspaniałego. Stare linie Radwanów, Janssenów, Wosów. Coś pięknego. Przejdziemy dalej. Jak widzicie, wszystko lotowane, to są gołębie roczne, przelotowane. Dużo jest takich niebieskich Janssenów. Olimpiady. Tak tylko powierzchownie wam przejadę, żeby zmysłowić, ile tych gołąbków jest. To mamy wszystko młodzież lotowaną. Tu mamy gołąbki z 18 roku, wszystko lotowane. Jak widzicie, dużo jest Janssenów. Potężne, duże, kliniaste gołębie. Potężna hodowla. I tu jeszcze wam pokażę. Są naprawdę piękne gołębie. Najlepiej to zapraszam przyjechać do mnie. Zobaczcie.
Zobaczcie. Ktoś jest chętny. Mój telefon 503 528 502, Robert Henkel.